Idziemy w góry. Niestety jestem w wieku typu, tak mnie boli od wczoraj biodro, że nie spałem północy. Także nasza misja wejścia na szczyt tak zwanego szczytowania jest zagrożona. Będę informował na bieżąco. Ej, nie zrobiliśmy sobie pikniku do Llores. Mimo tego, że idziemy już całe 4 minuty. Tędy?
Tak mi się wydaje.
Idziemy zobaczyć jakieś piekiełko po drodze na górę, tylko musimy zboczyć 150 metrów. Nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, ale maliny z gór, takie prosto z krzaka, 100 razy smaczniejsze niż te domowe. Jakieś takie pełne smaku. Mam rację, czy tylko wymyślam? Została nam ostatnia prosta. Na co my idziemy? A, biskupią kupę po czesku. Jestem cały mokry i to nie od mycia się w strumieniu. Idealna pogoda, po drodze maliny, jeżyny. Zastanawiamy się, czy nie zostać tutaj troszkę dłużej. Dobra, to na kopę, kupę, nie wiem. Idź do Czech. Idź do Polski. Idź do Czech. Ale jeśli chodzi o moje biodro, to powiem wam, że byle na szczyt, byle na szczyt. Jak się trzymasz?
Ledwo, ale nie ma tragedii.
Ej, no to jesteśmy praktycznie na szczycie. Jakim?
Biskupa Kupa.
Biskupa Kupa.
Biskupia Kopa.
No i wejdziemy chyba na latarnię morską.
Okej, to się żegnamy, trasa zaliczona. Jeszcze zostało nam tylko do tego miejsca, do naszego hotelu z godzinę, z kawałkiem. Plecy w porządku, pozdrawiamy ciepło i pamiętajcie, że na naszym kanale jest już film o Pradze. Zapraszamy.